Życie jest piękne, ponieważ ma tę cudowną właściwość, że się odradza. Im bardziej jest zagrożone, w im trudniejszych warunkach wzrasta, tym wydaje wspanialsze owoce. Jako komentator sportowy często mam okazję obserwować, jak rozwija się kariera sportowców, która nagle zostaje przerwana i po tej przerwie spowodowanej wypadkiem, ciężką kontuzją, ci sportowcy powracają do swoich treningów. Pamiętam takiego naszego wybitnego biegacza na 400 metrów przez płotki Pawła Januszewskiego, który gdzieś w jesieni 97 roku uległ ciężkiemu wypadkowi samochodowemu. On wcześniej był bardzo dobrym biegaczem, biegał na Mistrzostwach Świata, nawet bił rekordy Polski, ale nie był mistrzem. I nagle po tym wypadku, kiedy jego życie naprawdę zawisło na włosku, kiedy skończył rehabilitację, powrócił do treningu, w ciągu pół roku stało się coś niezwykłego. Pół roku, może 8 miesięcy po tym wypadku, pojechał na Mistrzostwa Europy, odbywały się wtedy w Budapeszcie w 98 roku i zdobył tytuł Mistrza Europy. Był po prostu najlepszy, pobił wspaniały rekord Polski. Takich przykładów jest wiele. Na przykład Justyna Kowalczyk też jest kimś takim, kto potrafi wybrnąć z bardzo trudnej, zagrożonej sytuacji. Kiedy nam się wydaje, że ona już zupełnie nie ma sił, że została pogrążona, że będzie już teraz tylko przegrywać, ona nagle robi odwrotkę, robi coś niezwykłego. Pamiętam taki finisz jej biegu na Igrzyskach Olimpijskich w Vancouver na 30 km, najdłuższy bieg, taki maraton narciarski, kiedy prowadziła, dognała ją tam Marit Bjørgen, zaczęła wyprzedzać, a Justyna znalazła w sobie na tyle sił, by jeszcze wypuścić taki rodzaj rekontry i pokonać Marit Bjørgen. Ja o tym wszystkim opowiadam, ponieważ sport jak w soczewce skupia to wszystko, co w życiu jest piękne, co jest wysiłkiem, co jest budowaniem, co jest doskonaleniem się, co jest czasami walką o piękną sprawę i co w im trudniejszych warunkach się walczy, tym daje piękniejsze owoce. Proponuję każdemu takie doświadczenie. Proszę spróbować zanurzyć się w wodzie z głową, wstrzymując oddech, może być na basenie. Proszę wstrzymać ten oddech do granicy możliwości i odczekać jeszcze 3 sekundy. Te 3 sekundy będą się bardzo dłużyły, ale za to ten oddech, który zaczerpniemy po wynurzeniu się z wody, będzie szczególnie cenny, będzie darem prosto od Pana Boga. Docenimy, jak jest ważny. Módlmy się za dzieci, które są zagrożone, które mogą się nie narodzić, bo ich mamy, ich ojcowie nie dość gorąco je kochają. Módlmy się i za tych rodziców, i za te dzieci, aby jednak przyszły na świat, aby miały szansę, aby mogły zaczerpnąć oddech. Czasami z takich ludzi początkowo niechcianych rodzą się ludzie wielcy, a może nawet ludzie święci. Módlmy się o życie.